Codzienna opieka nad niemowlęciem ma ogromny wpływ na jego zdrowie i rozwój. Szczególnie istotne jest dbanie o prawidłowy rozwój ruchowy, posturalny i sensoryczny dziecka, który kształtuje się, jak wiemy, od pierwszych dni życia. Regularne, świadome działania rodziców mogą zapobiec wielu problemom, a w niektórych przypadkach wspierać interwencje, które wprowadza fizjoterapia niemowląt. Pierwszym aspektem jest rola stymulacji ruchowej w codziennej opiece. Niemowlęta rozwijają swoje zdolności motoryczne dzięki codziennym aktywnościom. Każde podnoszenie, układanie do snu, przewijanie, a nawet kąpiel, wszystkie te czynności mogą mieć ogromny wpływ na rozwój mięśni, równowagi i koordynacji dziecka. Świadoma opieka rodziców może wspomagać te procesy. Dla przykładu, leżenie na brzuszku, czyli regularne kładzenie dziecka na brzuchu, wzmacnia mięśnie karku, ramion i pleców, co jest kluczowe dla prawidłowego rozwoju posturalnego. Dzieci, które często leżą na brzuszku, szybciej uczą się podnosić główkę, przewracać, a w późniejszych etapach czworakować. Kolejny przykład: noszenie i podnoszenie dziecka. Sposób, w jaki rodzice podnoszą i noszą niemowlę, ma znaczenie dla rozwoju symetrii ciała oraz napięcia mięśniowego. Nieprawidłowe nawyki mogą prowadzić do asymetrii ruchowej. Dlatego warto pamiętać, żeby podnosić i z jednej, i z drugiej strony. Drugim aspektem jest wpływ odpowiednich akcesoriów na rozwój motoryczny. Wybór odpowiednich akcesoriów, takich jak maty do zabawy, zabawki edukacyjne czy leżaczki, również odgrywają dużą rolę. Sprzęty, które wspierają naturalne ruchy dziecka i pozwalają mu na swobodną aktywność, sprzyjają rozwojowi koordynacji i siły mięśniowej. Na przykład maty do zabawy dają dziecku przestrzeń do poruszania się, obracania oraz eksplorowania otoczenia. Ważne, aby były płaskie i umożliwiały dziecku ruchy w różnych kierunkach. Zabawy stymulujące ruch, czyli zabawki, które pomagają dziecku chwytać, potrząsać, przesuwać, stymulują rozwój chwytu i koordynacji ruchowej. Pomagają w ćwiczeniu precyzyjnych ruchów rąk oraz paluszków. Trzecim aspektem są rytuały codzienne. Codzienne rytuały, takie jak karmienie, kąpiele, przytulanie, mają naprawdę wielki wpływ na rozwój emocjonalny, sensoryczny niemowlęcia. Regularne dotykanie, głaskanie i delikatne masowanie pobudza receptory czuciowe dziecka, wspomagając jego rozwój sensoryczny. Z kolei bliskość z rodzicem buduje poczucie bezpieczeństwa, które jest podstawą do zdrowego rozwoju emocjonalnego. Wiele z tych czynności można wzbogacić o elementy masażu czy ćwiczeń ruchowych, które Nie tylko stymulują ciało dziecka, ale również pomagają w łagodzeniu napięć mięśniowych. Takie podejście często stosuje się w ramach fizjoterapii niemowląt, które wprowadza do codziennej opieki proste, ale skuteczne techniki wspierające rozwój. Dlaczego codzienna opieka jest tak ważna i ma takie duże znaczenie? Każdego dnia dziecko uczy się czegoś nowego, rozwija swoje umiejętności i odkrywa świat. Codzienna opieka jest kluczowym elementem wspierającym ten proces. Właściwie dobrane działania wspomagają rozwój mięśni, poprawiają koordynację ruchową oraz wpływają na harmonijny rozwój sensoryczny. Rodzice, którzy są świadomi wpływu swoich codziennych działań na rozwój dziecka, mogą skutecznie wspierać jego rozwój, a w razie potrzeby skonsultować się z fizjoterapeutą. Fizjoterapia niemowląt i jej regularne monitorowanie pomaga w rozwoju dziecka, może zapobiegać problemom oraz pomóc w prawidłowym rozwoju dziecka. Podsumowując, codzienna opieka ma ogromny wpływ na rozwój niemowlęcia. Stymulacja ruchowa, wybór odpowiednich akcesoriów, a także świadome podejście do codziennych czynności, takie jak karmienie, kąpiele, wspierają prawidłowy, harmonijny rozwój dziecka. Warto pamiętać, że jeśli pojawią się jakiekolwiek wątpliwości dotyczące rozwoju ruchowego niemowlęcia, pomoc u specjalisty z zakresu fizjoterapii dziecięcej może być kluczowa. Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam.